Tęsknota. Jedno z najważniejszych uczuć w procesie bliźniaczych płomieni. Tęsknota to nie tylko uczucie. Tęsknota to nie tylko poczucie, ale przede wszystkim kierunkowskaz. Przede wszystkim głębokie pragnienie unii, głębokie pragnienie połączenia, głębokie pragnienie powrotu do domu. Na bardzo głębokim poziomie odczuwana od momentu Twojego stworzenia, od momentu mojego stworzenia, od momentu przybycia i narodzin tutaj, w tej przestrzeni trzy D, na Ziemi. I nie tylko, przez całą ścieżkę mojego bycia, odczucie, iż czegoś mi brakuje, iż jestem oddzielona od źródła, iż jestem oddzielona od siebie. I odkąd tak szczerze pamiętam, tak, odkąd pamiętam, gdy byłam małą dziewczynką, gdy byłam małym dzieckiem, ten kontakt oczywiście z, z wszechświatem był. I również za tym kontaktem, za przestrzenią, którą może nie widzimy, bo żeśmy zapomnieli, może nie czujemy, bo żeśmy zapomnieli. Jednak nasze komórki, nasze ciało, nasze D N A, nasze D N A świetliste wie, iż nie jesteśmy sami. Są istoty, jest energia, która nam zawsze towarzyszy. A tym samym towarzyszy nam od zawsze nasz bliźniaczy płomień, od zawsze dusza, od zawsze jestwo. I ta tęsknota jest z tym związana. Ten napęd, ten zapał, aby iść do przodu, aby powrócić w końcu do domu. I często niestety to uczucie jest wykluczane, gdyż jest oczywiście trudnym uczuciem, gdyż jest oczywiście, gdy się go nie zna, gdy, gdy nie ma się z nim kontaktu, tym bardziej się dobija, tym bardziej naciska, tym bardziej się przejawia. I najważniejsze, aby w tym procesie, w tym powrocie przyzwolić sobie na wszelkie uczucia, przyzwolić sobie na każdy ból i każdą radość. Im głębiej sięgamy bólu i dotykamy bólu, tym bardziej odczuwamy po drugiej stronie radość, gdyż te aspekty się równoważą, gdyż te energie po prostu chcą płynąć, a emocje nie są niczym innym, jak tylko i wyłącznie mową duszy, która chce się przejawiać, która chce po prostu płynąć i wyrażać, wyrażać się w każdy możliwy jej sposób. Im bardziej dotykasz emocji, im bardziej i głębiej kontaktujesz się tak zwanymi swoimi cieniami, cieniami, które oczywiście towarzyszą nam na każdym kroku i nie znikają. Nieważne, czy mamy z nimi kontakt, czy nie, one po prostu są. One po prostu nam towarzyszą. Im bardziej je odpychamy, im bardziej nie chcemy ich dostrzegać, tym bardziej naciskają, tym bardziej dobijają się, aby być ujrzane, usłyszane, odczute. Uczucie, mowa ciała tym samym, gdyż dusza zawsze i bezpośrednio ma kontakt z naszym ciałem. I poprzez nasze ciało z nami przede wszystkim komunikuje. Tutaj nie ma znaczenia, czy, czy są te odczucia klasyfikowane jako dobre, jako wspaniałe, czy też jako te, które, które nie chcemy. Zazwyczaj te, które nie chcemy, są tymi najpiękniejszymi uczuciami, w których jest zablokowana ogromna energia. Te blokady energetyczne oczywiście chce ciało rozpuścić, a tym samym powrócić do witalności, a tym samym powrócić do siły i mocy. Gdy stawiasz i stajesz do swoich uczuć, stawiasz granice światu zewnętrznemu, otwierasz siebie przede wszystkim, tym lżej podchodzisz do życia, tak? Do, do bycia, do oczywiście odczuwania.
Nieraz mówiłam, nieraz e, używałam tego określenia, iż oczywiście na początku jesteśmy po prostu zamrożeni jak ogromny kloc lodu, który krok po kroku się rozpuszcza, który przetwarza się w stan ciekły, a tym samym może się łatwiej poruszać. I każda emocja, bez względu na to, jaka jest i ma prawo przynależeć do naszego systemu. Jak każdy cień, jak każde słowo, jak każda myśl. Im większy kontakt masz ze sobą, tym większy kontakt masz z wszechświatem, a tym samym z twoją duszą i twoim bliźniaczym płomieniem w tobie. Zaczyna płonąć sam w sobie, bez oceny, bez jakiejkolwiek blokady. A gdy te blokady są, to tak jak w garnku, gdzie ciśnienie, gdy woda się gotuje, naciska do momentu, gdy pokrywka albo całkowicie garnek się rozwala. Więc po pierwsze, pozwólcie sobie czuć. Daj przyzwolenie sobie na płacz, na emocje, na smutek. Gdyż ten smutek jest bardzo, bardzo potrzebny i przynależy. Tak samo jak każda roślina, jak woda, która po prostu płynie. Im bardziej przeżywasz uczucie i pozwalasz mu być, odpływa. Po prostu. Samoistnie. Twoje uczucia są również po drugiej stronie takie same. Taki sam smutek, taki sam żal, taka sama wielka tęsknota. Tęsknota przede wszystkim za poczuciem bezpieczeństwa, za poczuciem, iż jest się wystarczającym, iż wystarczy, że się jest, iż nie trzeba nic robić, iż nie trzeba nic mówić, aby komuś się przypodobać, aby przynależeć. To uczucie i ten napęd to tęsknota za domem. To tęsknota za każdą cząstką ciebie, a tym samym radością i miłością bezwarunkową.
Gdyż tym są każde emocje i przynależą do całości, czym jest miłość. Bez oceny jakiegokolwiek wyparcia, jakiegokolwiek odrzucenia, jakiegokolwiek podziału. Gdy zaczynasz pracować ze swoimi emocjami, tym samym powracają i przyjmujesz cząstki ciepła. To tyle z mojej strony na tą chwilę na temat emocji, tęsknoty. Dziękuję, że jesteś. Reine Seele. Ciao.